Patrzcie, co Kuleczka robi. Zjadł już wszystkie chrupki. To teraz trawkę je. Patrzcie. Tylko węszy za jedzeniem. Patrzcie, patrzcie. I się patrzy na perełkę. Troszkę na mnie. Troszkę się rozgląda. I patrzcie, szuka trawki. Żeby coś tylko zjeść. No, Kuleczka, pokaż, jak jeszcze. <laughs> Patrzcie, jak se żuje trawę, jak krowa. A perełka nas obserwuje cały czas. Malutka! No chodź tu. Ale nie ty, maluszku. <laughs> Maluszek jakiś śmieszny, patrzcie. Patrzcie na malutkiego.